Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj dla Stanów Zjednoczonych pojawiły się gorsze dane. Najpierw o 14:15 raport ADP. 189 tysięcy miejsc pracy, oczekiwano 225 tysięcy, więc to może mieć przełożenie na ten raport piątkowy, który pojawi się. Będziemy mieli raport na temat sytuacji na rynku pracy za cały marzec. No i o godzinie 16 indeks ISM dla przemysłu 51,5 odczyt, a oczekiwano 52,5. Gorzej od oczekiwań, więc to powinno osłabić dolara. Teraz w takim razie przejdziemy do głównych instrumentów. Nokia kontrakty na indeks S&P 500, które dzisiaj w nocy zeszły do poziomu 2034, pogłębiony, wyrównany został dołek marcowy i mieliśmy również zejście poniżej bardzo ważnego wsparcia na poziomie 2038. Potem w ciągu dnia doszło do odbicia. W tej chwili jesteśmy kilkanaście punktów wyżej. Wydaje się, że w perspektywie najbliższych kilku dni czeka nas jeszcze zejście poniżej poziomu 2038 i dopiero potem po zakończeniu tutaj tych spadków z tego szczytu można będzie liczyć na trwałe przebicie poziomu 2038, co powinno skutkować tym, że wrócimy na poziom tegorocznego szczytu na 2117. Przejdziemy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Na DAX-ie rano żeśmy mieli spadki, potem mieliśmy bardzo silne wzrosty, wręcz szaleńczy ruch do góry do poziomu prawie 2135. Próba przełamania tutaj tego oporu po tak silnym wzroście oczywiście trudno było sobie wyobrazić, żeby to nastąpiło, więc można było spodziewać się tego, że dojdzie do cofnięcia. No i teraz w perspektywie najbliższych kilkunastu godzin, powiedzmy dnia dwóch, możliwy byłby jeszcze jeden ruch do góry. No i teraz popatrzmy sobie, jak to wygląda w dłuższej perspektywie. Jeżeli DAX będzie dalej mocny i wróci na szczyt z 16 marca, to próba przełamania tego szczytu może się nie udać. Jeżeli się nie uda i potem rynek zacznie się cofać, no to oczywiście jeszcze nic złego się nie stanie, ale gdy dojdzie do przebicia poziomu 12 135, gdy znajdziemy się tutaj, może się zrealizować ten scenariusz, który tutaj narysowałem. Spadki, pogłębienie czy zejście w rejon dołka z marca i dopiero potem tutaj zakończyłaby się fala czwarta. Moglibyśmy liczyć w dalszej perspektywie czasu na wzrosty w ramach fali piątej i na nowe długoterminowe szczyty. Na polskim rynku nie mieliśmy dzisiaj większych wydarzeń, mieliśmy w sumie nawet odbicie. No wydaje się, że w perspektywie najbliższych dni powinniśmy mieć dalszą przecenę z tego szczytu. Dopiero potem w dalszej perspektywie można byłoby liczyć na kolejną falę wzrostu. Także to jeszcze potrwa wiele sesji, ta przecena na polskim rynku.
Na wykresie euro-dolara mieliśmy dzisiaj rano dosyć spore spadki, potem rozpoczęło się odbicie, no i o godzinie 14:15, gdy pojawiły się gorsze dane z raportu ADP z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych, doszło do sporego wzrostu, ale szybko doszło do aktywizacji podaży. Widzimy, że mamy tutaj dosyć dużą przepychankę między popytem i podażą. Natomiast popatrzmy na to wszystko w dłuższej perspektywie czasu. Na razie ze szczytu, który <coughs> mieliśmy w zeszłym tygodniu w czwartek, pojawiła się duża trójfalowa struktura. Tutaj mamy oczywiście bardzo ważne krytyczny opór, no bo jeśli doszłoby do przebicia tutaj tego oporu, no to możliwe są mocniejsze wzrosty. Być może nawet powrót na szczyt, który mieliśmy na poziomie 1,1052. Dlatego tutaj jeszcze przez jakiś czas może nastąpić jakaś próba sił, natomiast no wydaje się, że chyba bardziej prawdopodobny scenariusz jest, że kurs euro-dolara może ruszyć w górę. Na wykresie dolara do złotego myślę, że czekają nas jeszcze jakieś tutaj spadki. Tutaj mamy jedno wsparcie, kolejne wsparcie jest tu, to jest poziom chyba gdzieś 3,73. Dolne ograniczenie chmury też jest wsparciem. Potem być może będzie jakieś tutaj odbicie. Na wykresie cen złota dzisiejsze gorsze dane dla dolara doprowadziły do wzrostów. Więc widać tutaj wyraźnie różnicę między euro-dolarem a złotem, czy też srebrem. Myślę, że te wzrosty mogą być korekcyjne i jeszcze moglibyśmy mieć jakiś jeden ruch w dół i dopiero potem trwalsze wzrosty, powrót na poziom 1220. Jeśli się mylę, to w przypadku pojawienia się jakiegoś cofnięcia rynek utrzyma się powyżej tutaj tego lokalnego szczytu i potem będzie w stanie dalej iść w górę i być może dojdzie do powrotu do poziomu 1220. Tu być może pojawią się problemy i być może korekta przyjmie taką postać, że pierwsza faza spadków, odbicie i potem jeszcze kolejna faza spadków w rejon tutaj tego dołka. Na wykresie cen ropy dzisiaj rano mieliśmy testowane znowuż wsparcie w rejonie między 47 a 47,25. Zgodnie z przewidywaniami porannymi doszło do obrony tego wsparcia i potem doszło do odbicia. Przebicie poziomu 47,50 generowało sygnał do dalszych wzrostów, no i mamy w tej chwili przekroczony opór na poziomie w rejonie między 48,70 a 49. Wydaje się, że ta duża siła tego ruchu prowadzi nas do tego, że będziemy mieli poważniejszy ruch w górę. Jeśli teraz potem dojdzie do jakiegoś cofnięcia, to cofnięcie może się wesprzeć na przebijanym oporze między 48,70 a 49 i potem byśmy mieli kolejny ruch do góry.
To wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie dnia. Zapraszam Państwa na dzisiejsze szkolenie o godzinie 18. Dzisiaj będziemy mówić o metodach otwierania i zamykania pozycji w oparciu o analizę techniczną i na początku szkolenia, jak również pod koniec szkolenia omówimy aktualną sytuację na dzisiejszej na spółce, która dzisiaj zadebiutowała, mianowicie na spółce GoDaddy. Także zapraszam i do usłyszenia.